Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8. Sportowym emocjom smaku nadaje.
Dzień dobry, witam wszystkich na ostatnim już vlogu na kanale Radomiak TV z obozu Zielonych w tureckim Belek. Obóz ten powoli dobiega końca, a ostatni, 12. już vlog to doskonała okazja do podziękowań. Dziękuję Wam za wszystkie, wszelakie interakcje przez te ostatnie półtora tygodnia, ponad 40 tysięcy wyświetleń, jeśli dobrze liczę. A oczywiście ta liczba ciągle rośnie i myślę, że na spokojnie dobije do 50 tysięcy, jeśli nie więcej, włącznie z tym ostatnim vlogiem. Ta seria fajnie się przyjęła, setki pozytywnych komentarzy, co oczywiście cieszy. No i mam nadzieję, że oczywiście takie vlogi z obozów Radomiaka, czy to letnich, czy zimowych, będą w przyszłości kontynuowane. Dziękuję nie tylko w imieniu swoim, ale także oczywiście w imieniu wszystkich piłkarzy Radomiaka oraz sztabu szkoleniowego Zielonych, który przez ostatnie 12 dni pracował właśnie w tureckim Belek na obozie Radomiaka, przygotowującym do rundy wiosennej PKO BP Ekstraklasy. Ja po raz ostatni w tych vlogach zachęcam Was do obserwowania wszystkich kont Radomiaka w social mediach, do kupowania karnetów. No i co? Widzimy się już w Polsce, widzimy się w Radomiu. Do zobaczenia na stadionie. Fajna nuta. Hi Lisandro. Dzień dobry.
Last day, tomorrow, Poland.
Yes. Today play in.
You know.
I know.
So we win and then next round.
Against Mauretania, yes?
Yes. So normally we should win, but this qualification is very hard. But I hope we win and then semi-final, final. But it's gonna be a good game.
Okay, good luck.
Thank you.
É, meus amigos. Acabou! Acabou. Alô!
Koniewski, nie chowaj się. Podobno cię mało na vlogach. Gabi ci może powiedzieć, bo ogląda. Capo Verde, play today.
Yeah, we will win.
Only win.
Quarter of final, we will see.
O Edi Semedo também é cabo-verdiano?
Acho que tem origem já, mano.
Tem origem. Mas pode jogar pela seleção?
Ah, mas extremo. <laughs> Extremo na seleção de Cabo Verde é a posição mais difícil que tem.
Mas pode dar, que ele é jogador diferenciado.
Hã?
Ele é jogador diferenciado, é rápido.
É! Achou que eu não ia fazer, né? É.
Congo win?
Normal, bro, normal.
Penalty, penalty.
Normal, yes, extra time, penalty, yes. Penalty.
It's not a good team, you know.
Because Salah.
Huh?
Because Salah no play.
Even Salah, if Salah is there, it's same thing. But Today is Cape Verde today.
No, no, no.
Cape Verde.
But So we'll play this Congo.
Against Mauritania.
I will see that. This game.
See you tomorrow. See you tomorrow.
No, no, you will win. Don't worry. Congo. Cape Verde, Congo, 3-0 for Cape Verde.
Okay.
Recovery session. We start with David. After this we got some football tournament, and this is all for today. But before we start, I want to introduce you our new player. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gabriel Kobylak and goalkeeper coach want to say some words about him.
Panowie, witamy starego nowego na pokładzie. Gabiego, nie wiem, czy coś się zmieniło, czy jakaś inna ksywka weszła przez pół roku, czy nie. To samo, witamy i życzymy udanych treningów, taki skład. Jakiś tunel na początek, żeby się rozgrzać.
Nie, no gdzie? To też dobrze, nie? B.
Dobrze, dobrze, okej. O to chodzi.
Mam nadzieję, że mówiłeś o nas same przyjemne rzeczy. Tylko przyjemne.
Mesmo dizer, joga com força. És tu, Léo?
To już ci puszczę.
I ostatnia, Jayu. Pięknie obrońca. I masz! O, <laughs> zakończył.
Krystian, pytanko mam do ciebie. Jak po ostatnim treningu na obozie? Jak się czujesz?
Dobrze, bardzo dobrze.
I zobaczcie to, zobaczcie to.
Ostatni gol na obozie. Trenerze, za nami ostatni trening na obozie w Belek. Jak szkoleniowiec ocenia to zgrupowanie właśnie w Turcji?
Bardzo pożyteczny okres za nami. Popracowaliśmy dość mocno nad zarówno fizycznie, jak i nad aspektami, które w mojej ocenie należało poprawić. Co ważne, wszyscy wracamy zdrowi, bez większych problemów. Poza drobnymi urazami, jakimiś krótkimi przerwami, co jest na obozie normalne, nic większego nam się nie, nic, jakieś dłuższe kontuzje nie miały miejsca, więc jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony. No, ten czas myślę, że wykorzystaliśmy do maksimum, bo pracowaliśmy i dużo, i intensywnie, więc teraz tylko czekać na efekty. Też wczorajszym sparingiem zakończyliśmy okres, powiedzmy, swego rodzaju eksperymentów trochę i szukania różnych rozwiązań. Teraz już bardzo mocno będziemy skupiali się nad tym, co przed nami, czyli na meczem z Cracovią. Po powrocie jeszcze przed nami dwa sparingi, gdzie dostaną wszyscy szansę w wymiarze 90 minut. No i potem po weekendzie już interesuje nas tylko i wyłącznie Cracovia.
Wspomniał trener o wczorajszym sparingu z Napredakiem. Wcześniej też przegraliśmy z inną drużyną z Serbii 1-2. Może trener uspokoić kibiców, że niekoniecznie tutaj wynik był najważniejszy, bo ciężko trenowaliśmy na tym obozie. Czy może coś innego trener chciałby przekazać naszym fanom?
Nie szukam nigdy wytłumaczeń jakichś wymówek, no bo uważam, że oba te mecze powinniśmy wygrać, więc jakby nie będę się tutaj tłumaczył w ten sposób. Natomiast co do sparingów, to ja traktuję sparingi raczej w formie szkoleniowej, czyli eksperymentuję, szukam różnych ustawień, też nie oszczędzam zespołu przed sparingami, czyli też obciążenia są dość duże, także wiadomo, że chcę budować tą mentalność, zwycięską mentalność i chcę, żebyśmy wszystkie mecze wygrywali, to jest dla mnie ważne, ale też jakby no aż tak bardzo mocno nie przykładam do wyniku, nie gram na wynik, gdzieś tam nie szukam tych zmian, żeby typowo na wynik, tylko mam swoje cele i najważniejsze jest dla mnie, żeby te cele w tych sparingach zrealizować. Także spokojnie, Nie mamy co mieć na alarm.
Jutro wracamy do Polski. Nie będą mieli zawodnicy od razu wolnego. Trenujemy środa, czwartek, w piątek dwa sparingi, ale później ten weekend piłkarze najbliższy jednak trochę odpoczynku dostaną, aby później rozpocząć mikrocykl już do meczu z Cracovią.
Dokładnie tak. Sporo tego czasu spędziliśmy ostatnio razem ze sobą, spędzamy, więc też dobrze będzie trochę odświeżyć głowy, spędzić czas z rodzinami. To jest bardzo ważne, tak jak trening, tak samo regeneracja jest bardzo istotna. A zaraz po powrocie dwa treningi plus dwa sparingi w piątek i od wtorku w Krakowie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Witam. Z tej strony Leo i Rosji. Zapraszamy wszyscy kibice na wjazd. Czekamy na wasze wsparcie. Liczymy na was.
Liczymy na was.
Vlog 12? 11?
12.
12.
Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8. Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.